Siemano, z tej strony Biały, pokażę wam, jak zmodować R C Bandito, czyli z tego auta modowanego będę przerzucał wszystko na R C Bandito. Do glitcha jest nam potrzebna sesja publiczna, arena, mechanik w arenie, do ustawienia, tryb celowania, asystowane celowanie wspomagane. Też jest nam potrzebne i też jest nam potrzebne odrodzenie bunkier, misja od Simona, Gerarda albo Simona. Wszystko mamy. Strzelamy do mechanika.
What can I do? What are we doing there?
Kupuję pancerz albo coś innego można też kupić. Ja tu kupuję pancerz, dodaję wyjść z pojazdu. To do R C Bandito. Muszę mieć komunikat w lewym górnym rogu, też strzałkę w prawo, żeby klikać. Taki dźwięk muszę też słyszeć pod ko-, pod dołączaniem się. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. Tu na zaproszenie wchodzimy od Simona. Trzymamy, to jest puszczamy, to jest X. Mamy kliknięcie i ten dźwięk, jak podchodzimy do R C Bandito, który słyszymy, będzie nam potrzebny, bo teraz tutaj jak będziemy dołącz do gry naciskać sugerowane ekipy i dołącz do gry, tutaj będziemy mieć pozyskiwane danych o sesji i wyskoczy nam komunikat, czy na pewno chcesz dołączyć do tej, na tą sesję. Będzie ten dźwięk, jak podchodzimy do R C Bandito pod komunikatem tym będziemy spamować strzałkę w prawo i wychodzić z tego komunikatu. Będzie dźwięk, strzałka w prawo i kółko. Strzałka w prawo i kółko. Bach, wyszło nam w końcu R C Bandito modowane. Słyszeć sygnał, żeby dać strzałkę w prawo, dajemy strzałkę w prawo i wchodzimy z komunikatu. Bach, jak widzicie, wyszło nam. Wyszło mi zmodowane R C Bandito. I z tej okazji, z tego glitcha, że nagrałem te modowanie nowe R C Bandito, jest nawet proste w miarę. Chciałbym zapraszać, zaprosić do dawania mi więc subów jak najwięcej, bo przy dziewięćset pięćdziesiąt subów jak będzie, będzie kolejne rozdawanie, będę rozdawać auta modowane, full modowane, robione programem Wizardem. Będą to auta Osirisy. Będzie więcej informacji na mojej grupie, którą bardzo wam polecam, żebyście dołączyli do niej, modowane pojazdy od Wariata i Białego, żebyście dołączyli. Z tej strony wszystko, yo, trzymajcie się, elo.